Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chcę Wam pokazać taki komplet ślubny. To jest pudełko. Ono jest dosyć spore. Nie pamiętam teraz wymiarów, chyba coś koło 10 na 9,5 cala. I wysokie. To jest obłożone w takie płótno, nie? Tu niestety zabrakło mi już w takim samym kolorze i tu jest dołożone troszeczkę inne, ale myślę, że też pasuje. Na wierzchu jest mała kompozycja. To pudełko pokazuję, jak zrobić na kanale sklepu Craft O'Clock. W opisie dam Wam linka. I tu mamy tekturkę. Tekturka jest pomalowana pastą z Pentartu złotą i jeszcze pomalowana jest lakierem bezbarwnym. Ta tekturka była na Komunię Świętą. I tu było właśnie IHS, dlatego tu mam przyklejonego takiego guziczka. On jest przywiązany do tej tekturki taką złotą gumką. Mała kompozycja, kryształki, no i napis. Napis jest przypięty na ćwiekach i ten ćwiek dodatkowo trzyma nam tą wstążkę tutaj. I tak samo pod spodem też jest zamontowany, nie wiem, czy to będzie widać, ćwiek, który też zabezpiecza właśnie nam tą wstążkę. Otwieramy. Mamy tylko oklejone papierami. Tu też można wkleić sobie zdjęcie. I w środku album. Sobie odłożę. I tu mamy album. Album jest też, przepraszam za dźwięki w tle, ale mój syn mi tu chce pomagać. Jagoda jest na szczęście w przedszkolu, więc mam tylko jedynego pomocnika.
Babcia. Ba.
Album, tak jak mówiłam, jest też w tym płótnie. Z tyłu jeszcze będę coś muszę przykleić z moim logo, żeby trzymało tą wstążkę. Bo wstążka jest tylko tu na razie się trzyma na tej kompozycji.
Ten napis jest tutaj, tak fajnie mi się udało go wydrukować w wianku, takim do wycinania z Craft O'Clock. Jeszcze nie mówiłam kolekcji, których użyłam i do pudełka, i do albumu. To są kolekcje z Craft O'Clock, ta I Do i Greenery Charm. I oczywiście elementy do wycięcia, tam kwiaty, lilie białe, niebieskie i różowe. I otwieramy. I tu na stronie okładkowej mamy zamykane na magnes taką a la kartkę. W środku są życzenia. Tu mamy jeszcze dodatkowo wycięte z innego arkusza parę. Jest podklejona i tutaj te kwiaty też są dodatkowo przyklejone, bo ogólnie to jest to na tej kartce, ten kawałek to jest z tego arkusza, który tutaj jest. Chciałam tak zrobić, żeby była tu kontynuacja. I dodatkowo, żeby jeszcze była jakaś ozdoba, żeby tu nie było tak pusto, no to wycięłam z jednego z arkuszy właśnie tą parę młodą. Wszystkie strony są takie pomazane właśnie tym złotym woskiem z Pentartu. Całą bazę zrobiłam z takiego papieru kraftowego. Zaraz Wam pokażę. To jest taki papier kraftowy, on jest taki sam po jednej i po drugiej stronie. On ma delikatną fakturę, tego nie będzie widać na filmie. Czyli karty są zrobione z tego papieru, ale niestety miałam tylko jeden arkusz. Ja używam takich dużych arkuszy w rozmiarze B1 bodajże. Niestety zabrakło mi i maty, te niektóre znaczy ramki, te mniejsze, na końcu tam jest jeszcze kieszeń zrobiona z tego papieru, ale ramki są zrobione z takiego papieru kraftowego. On jest troszkę jaśniejszy, zobaczcie, ale też jest po jednej i po drugiej stronie taki sam. I też ja go kupuję właśnie w takich dużych arkuszach. I tak, tu na pierwszej stronie mamy ramkę. Tu mamy, ramka jest na klapce. Tu oczywiście zmieści się duże zdjęcie. Na tych klapkach, tak to robiłam, żeby na klapce tu się zmieściło zdjęcie 10 na 15. Tu akurat zmieści się w pionie.
I tu mamy małą kompozycję i w środku jest mata na zdjęcie. Zdjęcie, które zmieści się w ramce, to 13 na 18. I tą stronę i ostatnią jeszcze, okładkową, też pokazuję, jak robię na kanale sklepu Craft O'Clock i też oczywiście linka Wam podrzucę na dole. Kolejne dwie strony. Tu też w całym albumie ogólnie był zamysł taki, żeby na każdej, wszędzie były te klapki, ale niestety nie miałam pełnego arkusza tego papieru ciemniejszego i tak wyszło, że mi nie starczyło tutaj tego papieru na zrobienie klapek. Dlatego postanowiłam, że zrobię tylko takie maty na zdjęcia. Pod matami są karty z kolekcji, gdzie można sobie coś zapisać. I tu myślę, że fajnie będą wyglądały zdjęcia młodych i mogą sobie coś dla siebie, jakieś sekrety, jakieś przemyślenia zapisać na tych kartach. Oczywiście te napisy są tak podklejone, że tu można wsunąć zdjęcie. Tu zdjęcia się zmieszczą te 10 na 15. Oczywiście w każdej stronie też jest jeszcze mata na zdjęcia, ale one są po prostu czyste, nieoklejone, tylko jest trzymadełko. Trzymadełko jest pozłocone tą pastą, a cała mata już jest bez żadnych tam ozdób. I kolejne dwie strony, tym razem są ramki na zdjęcia poziome. Znowu mini kompozycje, napisy z kolekcji. I tu też mamy klapki. I tu zmieszczą się już na tych klapkach dwa zdjęcia 10 na 15 w poziomie. Można oczywiście jedno zdjęcie w pionie lub jakiś mniejszy kolaż mniejszych zdjęć sobie tu wkleić. I tu też zmieści się duże zdjęcie. To samo po drugiej stronie. Gdzieniegdzie mamy takie do ozdoby koronki. Przepraszam za syna, momencik. I kolejne dwie strony, tym razem znowu ramki na zdjęcia w pionie. Teraz będzie nam przeszkadzał mój syn. I znowu miejsce, dużo miejsca na zdjęcia. Mała gwiazda nam rośnie. I ostatnie dwie strony. I znowu ramka w poziomie.
I na końcu tu mamy taką głęboką kieszeń, harmonijkę, czyli zmieści się w środku dużo. Dodatkowo ta harmonijka jest z okienkiem. Jak wyciągniemy maty, to widać ten piękny papier. No i w środku włożyłam maty oklejone albo papierem takim z kolekcji, albo tym takim białym. On jest też z taką lekką strukturą. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten komplet. Mam nadzieję, że spodoba się młodym ten mój album i że wkleją tam zdjęcia. I mam nadzieję również, że Wam się podoba. Piszcie w komentarzach oczywiście, chętnie, chętnie poczytam. I oczywiście na każdy komentarz odpiszę. Dziękuję pięknie za poświęcony czas. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.